No dobrze, obiecałem, że posprzątam ten las trochę. Zostałem nominowany przez gang Lucyny. No to jedziemy do lasu. Pogoda nie najlepsza dzisiaj. 1 maja. Majówka. No niestety, ale jak się motocyklem przejechać, nie ma szans. Za zimno. 8 stopni. To jadę do roboty. Sprzątać las. Pozdrawiam. Takie mamy ładne tereny w naszej okolicy tutaj. Fajna droga, taka leśna. Fajne zakręty też tu są. Muszę troszkę poszaleć. Niestety nie wziąłem mocowania na głowę i muszę teraz trzymać kamerę w ręku, co nie jest najlepszym pomysłem. Auto ma piekielną moc. Dobra, koniec szaleństw. Zjeżdżamy tu na taki parking zaraz gdzieś i szukamy śmieci. Pozdrawiam. Czym dalej w las, tym mniej śmieci. Trzeba iść brzegiem, bo tutaj u nas aż tyle nie wyrzucają chyba. Jeszcze coś to takie mokre, cholera, mogłem rękawiczki wziąć. O, czekaj, coś tu było? No, idziemy sobie. 15 minut to jest za mało, u nas jest za mało śmieci. Musi być więcej czasu poświęcone na to. Tam coś leży.
Co to jest? Tymbark. O. Tymbark. No, szedł tym Mercedesem tam po tej drodze. Kupa motocyklistów dzisiaj, bo u nas rozpoczęcie sezonu jest. Miałem jechać, ale za zimno. Mówię, tutaj to jeszcze chociaż coś się znajduje, bo byłem trochę głębiej w lesie, żeby to nie było tego hałasu od drogi. Ale tam nie było śmieci. Taki lasek mamy tutaj. No dobra, no nie ma nic na razie. Nie, coś widzę, coś widzę. Tam coś leży. Paczka po chipsach chyba. Idę po nią. Tak, to są crunchipsy. Ktoś skonsumował i wyrzucił pewnie przez okno w aucie, bo to tak mogło być. Jest chyba jakaś puszka. Batonik. Tu mamy batonik. Idziemy dalej. O, tu jest jakieś małe oczko czy coś takiego. Ale mamy śmiecia. Prince Polo. Tu co jest? Kubek. Kubek. Tu nawet są... A to żaba jakaś była. Zabieramy kubek. Aj się rozpierdzieli już. Długo to już leży. Papierowy jest, to się szybko rozkłada. O, jeszcze woreczek jest.
No. A tu taka woda w lesie. Akurat związane z naszym kanałem. Nie wiedziałem, że tu jest taka woda. No dobra, idę dalej. Wracam do auta. Trochę się udało nazbierać. Ale mówię, tragedii nie ma w tym lesie tutaj. A w tym dalej co byłem, to już w ogóle nie było dużo śmieci. Także nie jest tak źle. O, to się udało zbierać. I ten worek teraz jeszcze. Dominują puszki, no butelki. Ale mówię, najwięcej jest puszek niestety. A kto pije piwo? No wiadomo, faceci, tak? I wywala on to cholera w lesie. Także, no co zrobić? Posprzątane trochę. Ja nie nominuję tam nikogo. Po prostu gorąca prośba dla wszystkich, którzy oglądają mój kanał i w przyszłości będą oglądać. Jak mają ochotę, idą na spacer, wziąć woreczek i trochę nazbierać tych śmieci i zabrać do domu, zutylizować, że tak powiem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.